Tak to się dzieje. Ważnym wyścigiem jest wyścig pierwszy, gdzie przed zawodami zawodnicy podejmują decyzję odnośnie ustawień w swoich motocyklach. Jeżeli ten wyścig pierwszy nie wyjdzie, to później zawodnicy dokonują zmian w poszczególnych kolejnych biegach. Aż do końca wydaje się, że Rafał w końcu znalazł to dobre rozwiązanie na ten tor. Być może zmienił motocykl. Dobrze dla niego, że chociaż na ten ostatni wyścig czasami zawodnicy dopiero dochodzą do takich wniosków. Niestety za późno już po zawodach.
Bardzo ciekawie zapowiada się rywalizacja w biegu 20. Daniel Jeleniewski 9 punktów. W przypadku zwycięstwa Lublinianin zostanie indywidualnym wicemistrzem Polski. Ale na medal liczy też Janusz Kołodziej. On, jeśli zwycięży, zrówna się punktami z Damianem Balińskim i Tomaszem Golobem. A jeśli za plecami Kołodzieja przyjedzie Jeleniewski, będziemy mieli dodatkowy wyścig o srebrny i brązowy medal z udziałem czwórki zawodników. Nie pamiętam dawno, nie wiem czy kiedykolwiek w finale indywidualnych Mistrzostw Polski doszło do takiej sytuacji, ale to tylko podkreśla fakt, że ta stawka jest niezwykle wyrównana i tutaj dziś każdy mógł wygrać z każdym. Ale nie zapominajmy, że w tym wyścigu jeszcze w kasku czerwonym jest Wiesław Jaguś i on może zupełnie swobodnie ten wyścig wygrać i pokazać się z dobrej strony na zakończenie tego przegranego przez siebie, co tu ukrywać, finału. I bardzo dobrze startujący Rafał Okoniewski, 20. wyścig. Jaguś, Jeleniewski, Okoniewski i Kołodziej. Ukradł teraz start Rafał Okoniewski idealnie. Strzelił się w taśmę zwolnioną przez sędziego Macieja Spychałę. Okoniewski jest pierwszy, drugi jedzie Kołodziej, trzeci Jaguś, a zamyka stawkę Jeleniewski. Świetnie wyczuł moment zwolnienia taśmy przez Macieja Spychałę. Rafał Okoniewski, on niespodziewanie godzi faworytów, bo drugi jedzie Wiesław Jaguś, trzeci Janusz Kołodziej, a dopiero czwarty Daniel Jeleniewski. On nie spodziewał się tego, że aż tak ten start będzie wyglądał, aż tak zaskoczy ich arbiter, że zwolni taśmę, a Rafał Okoniewski, jeśli chodzi o refleks na starcie, no to on jest chyba w ścisłej krajowej czołówce. Rafał Okoniewski teraz jeszcze bawi się motocyklem, pokazując, że wykorzystał swoją szansę, że los dał mu szansę i potrafi ją wykorzystywać do tego, by wygrać wyścig, sprawić niespodziankę i pomieszać szyki tym, którzy przed tym wyścigiem jeszcze marzyli o medalach. Drugie miejsce dla Wiesława Jagusia, trzecie dla Janusza Kołodzieja, a czwarty Daniel Jeleniewski. I powiem ci, Krzysztof, że szkoda mi Daniela Jeleniewskiego, bo on naprawdę na to, żeby Znaleźć się na tym pudle dzisiaj zasłużył na pewno.
Troszkę tak. Bardzo mi się podoba decyzja sędziego, ponieważ zazwyczaj sędziowie przerywają takie starty, jeżeli zawodnik tak idealnie wstrzeli się w moment startowy. Mówi się, że zawodnik oszukał, ale nie, Rafał stał nieruchomo, po prostu.
Ja nawet użyłem określenia ukradł start. No, niefortunne to.
Tak, wydaje mi się, że nie ukradł, po prostu wstrzelił się idealnie, ponieważ co będzie, jeżeli trafimy kiedyś na zawodnika, który będzie miał tak doskonały refleks, że po prostu zawsze będzie puszczał tak sprzęgło i tak szybko będzie zauważył moment zwolnienia taśmy startowej. Tak zrobił teraz Rafał, nie oszukał, nie ukradł, idealnie się wstrzelił i zasłużenie wygrał i całe szczęście, że mógł poprzez to, że sędzia nie przerwał tego wyścigu, nie powtórzył go po raz kolejny, dowiózł 3 punkty.
Spodziewałeś się tego, że ten wyścig może się tak zakończyć, że i Kołodziej, i Jeleniewski, którzy już gdzieś tam pewnie w tej koncentracji przed tą piątą serią myśleli o tym, tam jest gdzieś podium, ja jestem bardzo blisko tego podium. Czy to przypadkiem nie deprymuje zawodników?
Całe szczęście, że ci, którzy już nie walczyli praktycznie o nic, walczą do końca, nie odpuszczają, w jakiś sposób nie ułatwiają zadania tym, którzy walczą o medale. Daniel Jeleniewski stał się w pewnym momencie faworytem tego biegu. Janusz Kołodziej również potrzebował 2 lub 3 punktów, więc całe szczęście, że ci, którzy chcą sobie, swoim kibicom udowodnić to, że potrafią wygrywać, starają się czynić to do końca, tak jak w tym wyścigu.